Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Stardew Valley. I na samym starcie chciałam was przeprosić, bo nie wiem, czy to audio, czy ten dźwięk będzie e, bardzo fajny, ale mam otworzone okno. Wiem, że ten mikrofon bardzo zbiera wszystko, co jest dookoła. Mm, co prawda mam go przy samej buzi teraz, bo zauważyłam, że to dużo lepiej działa wtedy. E, ale no mam <laughs> otwarte okno, jest mi tak gorąco dzisiaj. Od samego rana jest na dworze ciepło i ja mam e, okno skierowane akurat w taki sposób, że pada na mnie słońce. E, niby żaluzje mam pozasłaniane, ale no po prostu gotuje się e, od wewnątrz. <laughs> Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie i że to audio będzie w miarę znośne. E, dzisiaj nikt nie ma urodzin z tego, co mi się wydaje. Też no niestety em, wiem, że nie będzie padać deszcz. Aczkolwiek jutro, jutro będzie em, burza. To oznacza, że prawdopodobnie stracimy trochę plonów. <laughs> To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa jest to, um, że, że, że będzie chyba padać. Co więcej, tutaj nam pisze Robin, że straciła swój ulubiony, um, swoją ulubioną siekierę i czy możemy jej to znaleźć. Ja oczywiście wiem, gdzie ta siekiera leży, więc na spokojnie sobie dzisiaj pójdziemy to i zbierzemy dla niej. Też musimy pozbierać sobie rzeczy i pójdziemy sobie je na pewno sprzedamy i posadzimy jeszcze raz. O, tutaj jeszcze mamy troszkę tego. To już chyba wiecie co, będę po prostu sobie zbierać i odkładać, bo nie ma sensu, wydaje mi się, żeby to, um, żeby to sprzedawać, bo i tak już pieniędzy mamy na tyle, że już nie będę raczej tego zbytnio dużo sadzić. Um, na sam start sobie jeszcze podlejemy oczywiście, bo czemu by nie. E, no tak. Co do zadań, no to tak, mamy tą siekierkę do znalezienia. Um, to smelt the copper. E, Okej, no ale to już zrobiłam copper bara, chyba że ja muszę sama to zrobić tego copper bara, to wtedy, e, wtedy gorzej. No bo mamy te copper bary, widzicie? O, dobra, <laughs> wystarczyło wziąć do ręki. No, tak też może być. E, dobra, czyli zadanko zrobione. E, jeżeli chodzi o kurnik, to jeszcze długa droga i czterdziesty <laughs> poziom w kopalni to jeszcze dłuższa droga. No jeszcze mamy trochę slime'ów do ubicia, więc um, no, powiem tak. Możesz, e, Awija, się ogarnąć. Chciałam mu powiedzieć Giona, wiecie, przyzwyczajenie. E, no ale lecimy z tym wszystkim, co tutaj jest. Okej.
Okej. Mm, tutaj sobie chyba dzisiaj, tak, dzisiaj Pier powinien mieć otwarte, więc sobie na spokojnie mogę już podlać. Stracić energię oczywiście. E, I wiecie co, najpierw chyba tak czy siak poszłabym po tą siekierkę, bo ona, tak, no ona jest w lesie. Więc tam byśmy się przeszli, poszlibyśmy sobie tamtędy. Później byśmy sobie e, zajrzeli na mm, plażę. E, z plaży byśmy sprzedali sobie rzeczy i poszlibyśmy sobie do Piera kupić e, e, rzeczorki. Później jak już kupimy sobie od Piera, byśmy polecieli prosto do Robin e, górą i byśmy sobie zebrali przy okazji oczywiście rzeczy i później byśmy sobie wrócili tym tutaj zejściem. E, I wiecie co, ja podleję to wszystko później, e, no bo chciałabym już jak najszybciej zebrać tam te rzeczy i żebyśmy dzisiaj ze wszystkim zdążyli. Mm, chociaż mm, dzisiaj nie, dzisiaj chyba nie, to jest, dzisiaj jest czwartek, a ona chyba we wtorki ćwiczy, więc e, mam nadzieję, że Robin będzie, a jak nie, to chyba po prostu będzie u Piera, więc u Piera najwyżej sobie jej oddamy tą rzecz. No i też zarobimy dodatkowe pieniądze, a to w sumie najpierw by się przydało iść do Robin, żeby zarobić te pieniądze. A to najwyżej jak będziemy wracać, to jeszcze raz wstąpimy do Piera. Tam wiecie, kto tam bogatemu zabroni poczmychać. Dobrze, że to nie jest gra na zasadzie takiej, że jak chodzi się, to się straci, traci energię. No bo to by było już gorsze. <laughs> Nie wiem, czy byśmy mogli w ogóle coś zrobić w tej grze. Też patrzę tak ukradkiem, czy czasem nie ma jakichś bąbelków. Mimo że no oczywiście nie zabrałam ze sobą nic, co by mi się przydało. I nie mam nawet tego mm, do kopania w ziemi, więc niestety troszkę zlamiłam. Ale trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej. Widzę, że tam jest piękna plantacja naszych e, onionków, naszych cebulek. O, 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 patrzcie. No i tutaj mamy. Tutaj mamy zgubę. Ciekawe jak się... Nie, nie możemy tym ścinać niestety. Chciałam przetestować, czy by było lepsze, wiecie. Tak podjumać jej trochę to. Okej. Okay. No. Może nie jest to jakaś wybitnie duża ilość, ale zawsze wiecie, siedem do przodu. Trochę energii zgarniemy. Dobra, lecimy. W najbliższym czasie, czasie nie wiem, czy ktoś będzie miał urodziny. Nie tak. E, kalendarz. Tu mamy kalendarz. E, okej. O nie, w najbliższym czasie będzie festiwal jajek. No to moi drodzy, festiwal, no to poszalejemy troszkę, tak bym to określiła. Okej. Standardowe grzebanie w śmieciach. Bez tego dzień by był stracony. Wiecie, e, też jak była ta scenka z Louisem, to w sumie zapomniałam powiedzieć, że no co będziemy człowieka ganić za to, że grzebie w śmieciach, jak my sami grzebiemy w tych śmieciach. To była taka trochę hipokryzja.
Więc myślę, że nie było sensu nawet. No oczywiście, że teraz są robaczki, jak ja nie mam tego do kopania. Dobra, ale widzę, że bardzo ubogo, tylko jeden koralowiec i teraz... Czy z tej strony chyba też nic nie widzę, żeby było. No strasznie ubogo dzisiaj. Ale wiecie co, ale wydaje mi się, że jutro powinno być dosyć dużo, bo jak jest burza, to zazwyczaj, zazwyczaj tego się trochę tam robi, albo po burzy, tylko właśnie nie jestem pewna, czy następny dzień, czy, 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 czy w ten dzień, gdzie jest burza, czy następny jeszcze dzień. No ale jak wiecie, jak pada deszcz, to jest o tyle dobrze, że nie musimy podlewać, więc e, możemy albo lecieć od razu do kopalni, albo w tym czasie, co y, takim wcześniejszym, szybko sobie jeszcze poszukać jakichś różnych rzeczy. To jest Alex. E, pójdziemy sobie jeszcze tędy szybko y, do śmieci. Zajrzymy. Tutaj nic nie było. E, też jak, jeżeli chodzi o tego dudki, to wiecie, ja sobie je zostawię jeszcze na jakiś czas. O, śmieć po śmieć, ale zawsze coś. Ja sobie zostawię jeszcze na jakiś czas tak, żebyśmy uzbierali z dwadzieścia i myślę, że wtedy zrobimy taki wielki opening tych dudek. No to już chyba byłam. Okej, lecimy teraz tędy. Chociaż nie, czekajcie, zobaczę. Tak na wszelki wypadek zobaczę, czy czasem jej tutaj nie ma. Nie, bo jak tutaj jest... Jak tutaj jest już Caroline, to znaczy, że no niestety nie będzie. Ogólnie z Caroline, z Abigail i z Pierre'em jest dosyć ciekawa historia, nawet bardziej spisek niż historia. No ale tego to będziemy się dowiadywać w późniejszym czasie. Ja ostatnio e, oglądałam właśnie, jeżeli chodzi o Stardew Valley, e, takie przemyślenia wszystkie e, szynszyli. Szalona szynszyla, nie pamiętam jak dokładnie ma ta dziewczyna. E, nie tak, nie to chciałam ci dać. Chciałam ci podejść i zrobić tak. Tak, znalazłam twoją siekierę. Będziesz mogła czopać sobie, tak. Czop, czopać. Okej, kasa wleciała. No i mamy ponad tysiaka. Jeszcze za to zdobędziemy uch osiemset. Moi drodzy, będziemy bogaci. Będziemy bogaci. Cześć, Linus. Perki, nie wiem, czy ty perki lubisz, nie pamiętam. Dobra, wiecie co, tędy, tędy zejdziemy, będzie szybciej do miasta. Teoretycznie chyba do dziewiątej ma Pierre otwarte, jako dom. No bo tak, no bo domy są do dziewiątej otwarte, ale jako sklep pewnie do czwartej. Więc no trochę by się przydało nam sprężyć.
A co do kupienia, to nie wiem, co możemy sobie kupić. E, tutaj co jest? Sebastian, Joja Cola. Nie mamy Joja Coli, moglibyśmy ci kupić, ale to chyba się mijałoby z celem. Poza tym trzeba by było cię złapać, żeby ci to dać. A to jest dopiero męczarnia. I dobra, i mamy trochę tego. Perek sobie kupiłabym tak z piętnaście, myślę. E, I teraz chyba jest już czas, żeby ten kalafior w najbliższym czasie już wysadzić sobie wszystko, więc o, też piętnaście widzę, że trochę tego nam wyszło. Nie będę też kupować już za tych, e, za resztę jakichś tam e, tych mniejszych rzeczy, bo te mniejsze rzeczy już będę kupować później, jak już nie będę mogła kupować tego kalafiora. Mm. Jestem ciekawa, ile się zarabia na tym kalafiorze, bo nawet nie patrzyłam. Dobra, i teraz y, skoro już mamy ten czas, to sobie posadzimy. No i trochę nam miejsca zaczęło brakować. Będziemy musieli to miejsce zrobić, a to oznacza, że stracimy dużo energii, więc super. Moi drodzy. Okej, tak, tak, tak. Lecimy sobie, napełnimy już wodą. No i cóż, no i robimy to co zawsze, czyli podlewamy. Wiem, że na samym początku dla wielu osób, które nie grały w Stardew, które nie znają tej gry, które bądź być może tak nie do końca lubią takie rzeczy, to takie podlewanie to jest takie, wiecie, monotonne i tak dalej. I podejrzewam, że kilka osób może pisać w odcinkach, pod odcinkami, że czy, czy mogłabym wycinać na przykład jak podlewam, czy mogłabym wycinać jak ścinam. Tylko powiem wam tyle, że jakbym chciała wycinać wszystkie takie bezużyteczne rzeczy w Stardew, bezużyteczne w takim nawiasie, czyli właśnie podlewanie, jakieś tam wycinanie drewna i tak dalej, to powiem wam tylko tyle, że odcinki by trwały po dwie trzy minuty. Bo jednak Stardew się głównie składa właśnie z takich rzeczy, że sobie wiecie, tutaj gdzieś podlejecie, tutaj gdzieś e, pościnacie trochę drewna, no, no i to jest tak naprawdę cała ta gra. I tu nie ma zbytnio innych rzeczy do roboty. No tak, idzie się do kopalni raz na jakiś czas yy, i to, to może być rzeczywiście ciekawe, to, to chodzenie do kopalni, bo e, tam już są randomowe rzeczy, można umrzeć, wiecie, to adrenalinka, czy, czy wasz youtuber umrze, czy nie, <laughs> czy a u nas, czy nasza postać zginie, czy nie, więc yy, tak, no to, to, to jest prawda. Tylko że do kopalni, jak widzicie, na samym początkach gry nie chodzi się często, e, a tak wam jeszcze powiem, że ta kopalnia tutaj jest, to jest takie level po prostu łatwy, bo jest jeszcze jedna kopalnia, którą odblokuje się o, przed drugim rokiem, może nam się udało odblokować, ale to nie jestem pewna nawet. Okej, nie wiem, czy tyle czasu już nie wystarczy. Nie chcę mi się tego liczyć, więc po prostu posadzę tyle i zobaczę, ile jeszcze będzie brakować. Jeszcze brakuje trzech, a to akurat idealnie.
E, no więc e, powiedziałam tak, że jest coś takiego, ale no Stardew jest jednak taką grą właśnie, że sobie trzeba wychillować, jak widzicie tutaj sobie popodlewać. Dobra, zjedz, bo mi zaraz zemdlejesz i będzie kiszka. Moglibyśmy jeszcze właśnie lecieć sobie w sumie dzisiaj do kopalni. Wiecie, ja jestem osobą, która chce tą kopalnię na samym początku zboostować, bo pierwsza rzecz, że potrzebne nam są rzeczy z kopalni typu właśnie koper. To jest bardzo nam potrzebne. Druga sprawa jest taka, że no chciałabym jak najszybciej osiągnąć ten poziom, bo jednak dążę do sprinklerów. Jak widzicie na razie teoretycznie, e, gdzie to jest? Teoretycznie już możemy takie tworzyć, ale no one mało bardzo dają, bardzo mało dają i ja ich do końca nie chcę, wolałabym na, na razie chyba podlewać i zbierać już na te lepsze, a do tych lepszych jest potrzebne złoto, a złoto jest dużo niżej. Dużo niżej, bardzo dużo niżej. E, mamy osiemnaście tych, więc sobie w sumie to pozbieramy. I będę sobie podjadać, jak będę potrzebować. Tak, piesku, proszę, pogłaskałem cię i lecimy sobie do tej kopalni, bo w sumie dzisiaj nie mamy najgorszego szczęścia. Zobaczymy tutaj po drodze, coś jeszcze może do jedzonka znajdziemy, ale widzę, że no niestety. Tak jakbyście chcieli wiedzieć, tam na dole jest yy, też taki tunel. Tutaj widać bardziej, jak się chyba idzie w dół. Tam jest na dole taki tunel i tam też czasami coś rośnie, ale tam, żeby przechodzić, to mi się aż nie chce już tam, wiecie, człapać. Za, za daleko. Jestem zbyt leniwa. Dobra, ale tak czy siak mamy już. Lecimy, mam nadzieję, że nie umrzemy. To by był przypał. Już piętnaste piętro, to już nie wiecie, nie, nie ma tragedii. Przeczu, ten, wiecie, tutaj zobaczymy, nic nie było. O, oczywiście. O, chodź tu. Bardzo nie lubię, jak jest spod dołu. Okej. Okej, dobra, udało się go zbagować. Mogłaby z ciebie drabinka wypaść, narzekałabym bardzo. Byłabym wręcz uradowana tym faktem. Ale nie widzę, żeby wypadła. A, tutaj też nic nie ma. Dobra, wiecie co? Zjemy sobie najpierw trochę, żeby tej energii mieć na wszelki wypadek. Okej, co prawda, wiecie, tej energii to tak nie, nie leci zbytnio dużo, ale... Ale zawsze coś, zawsze coś. Też w późniejszych etapach gry będziemy już głównie jedzenie jeść tylko po to, żeby e, nam się życie regenerowało. Ale no, na razie widzicie, bardziej niż życie nam brakuje energii. E, I odpukać to, żeby... <laughs> Wolę, żeby mi energii brakowało, szczerze mówiąc, niż życia. O Jezus. No i to, to jest właśnie największa mordęga. Jeszcze jak mamy ten taki mieczyk i on tak jeszcze, wiecie, nie dość, że to długo się to, to klepie, bo no właśnie tak odlatuje, to jeszcze ledno leci.
Okej. Chodź, pozwiedzamy sobie. Dobra. Pozwiedzaliśmy. Zobaczymy, co to jest. Te skrzynki też powiem wam, że są fajne. Tutaj, co jest po prawej stronie ta skrzynka. O, udało nam się slime rozbić. E, te skrzynki są fajne, bo e, czasem wypadnie coś fajniejszego. Czasem wypadnie. O Jezus. O, patrzcie, tam jest zejście. No to nie musimy przynajmniej szukać zejścia. Wiem, że mogłabym już lecieć do tego zejścia, ale e, jest tutaj coś, co mnie bardziej interesuje, jest tym e, koper. I kopru, wiecie, nie odmówię. Chociażby nawet, że tego jednego. Mm. Nie, nie mam zamiaru się dalej już z tym bawić. O, teraz już cztery wypadły, no to teraz jest już bogactwo. Okej. Dobra, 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 dawaj do góry. Okej. Bardzo ładnie. Ale proszę cię, trafiaj przynajmniej. Okej. Też jest, są takie... O, patrzcie, jak pięknie. No to dzisiaj nam się ładnie tutaj powodzi, tylko wiecie, no jest już późna godzina, wiem o tym. Ja sobie z tego zdaję sprawę, tylko bardziej chyba już na poziomach, już raczej z poziomami nam się nie uda. Bardziej niż na poziomach zależy mi na tym, żeby tego kopru sobie troszkę uzbierać. Trzy, okej. Okej. Musimy wejść tak w pół do pierwszej, z tego co zauważyłam, żeby tak na sobie na spokojnie zdążyć. Okej, dobra, lecimy, zobaczymy, może jednak... O, o, ho, ho, ho. O, ho, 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 ho. Trawę na razie nam najmniej chyba jest takie najmniej potrzebne. O, i kolejny level jeszcze zdobyliśmy. piętnaście. Dobra, lecimy. Też wiem, ja sobie zdaję sprawę, ja muszę się nauczyć y, robić dwie rzeczy na raz, czyli właśnie e, e, kopać, e, bić się z potworkami i do was rozmawiać, bo ja sobie zdaję sprawę, że ja jestem cicho, jak to robię. No, mam takie pełne, wiecie, skupienie. Oj, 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 tu są larwy. To nie, to, to były e, początki tego, tych wszystkich, wiecie, latających stworów. E, ja powiem tylko, że no, odpuścimy sobie już jej kopalnię. Też wiecie, no trudno jest, jak przyszliśmy o godzinie ósmej. To nawet wiecie, to nie chodzi, że nie mamy energii, bo energię sobie jeszcze byśmy znaleźli. Ale bardziej chodzi o to, że no niestety ym, czasowo Nie jest zbytnio dobrze, a jak nie zdążymy, to nie dość, że się obudzimy z częścią rzeczy. O właśnie, też zapomniałam wam bardzo ważnej rzeczy powiedzieć, że jeżeli um, uśniemy w kopalni yy, i czy się zabijemy, to znaczy uśniemy, nie jestem stuprocentowo pewna, ale jeżeli na pewno, jeżeli zginiemy w kopalni, to tracimy pamięć. E, czyli no tracimy jakieś tam e, poziomy, więc będziemy musieli je od nowa robić. Co jest totalnie nieopłacalne dla nas, więc jednak, e, wiecie, lepiej nie tracić tej pamięci. Tutaj widzę, że są jakieś losowe e, nasiona, które moglibyśmy sobie posadzić, ale jak widzicie, e, czy potrzebujemy na razie, to jest takie, powiedziałam, że pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ten, ten topaz jest, e, ametyst jeden moglibyśmy sprzedać, ale jak na razie tej kasy nie jest aż tak stuprocentowo nam, że musimy mieć. E, a, dobra, musimy iść do gildii jutro. E, pochwalić się, że udało nam się takie rzeczy zrobić. No i cóż, no i moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jak widzicie, zdobyliśmy kolejny em, poziom w wykopaniu. To jest, są takie schody, czyli jeżeli nie możemy znaleźć schodów i chcemy szybko zejść, to klikamy to i schodzimy. Em, tylko że to jest bardzo drogie, z tego co pamiętam, to jest około stu kamienia, dziewięćdziesiąt dziewięć chyba dokładniej, więc no niestety jest to dosyć, dosyć drogie. E, ale tak czy siak, dziękuję wam bardzo za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam was do zostawienia łapki w górę. Oczywiście zapomniałam, że cyganka jest, więc chyba nie kupimy w następnym odcinku e, nasiona, chociaż kto wie, może się okaże, że jednak jakimś cudem zarobimy tyle pieniędzy. E, ale tak czy siak, dziękuję wam za ten odcinek i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!